Witam Państwa serdecznie, nazywam się Ewa Gierula, jestem dyplomowanym dietetykiem, a także autorką książek o zdrowiu i zdrowym odżywianiu się, ale też przede wszystkim jestem mamą dwojga nastolatków. Podkreślam ten ostatni element z tego względu, że dzisiaj właśnie chciałam porozmawiać o nastolatkach, o starszych dzieciach i młodzieży, o ich problemach i tutaj bardziej z perspektywy rodzica, który zauważył pewien problem. Co to za problem? Wydawało mi się przez jakiś czas, ja o tym problemie wiedziałam gdzieś w zakresie teoretycznym, ale odłożyłam go szczerze mówiąc gdzieś na plan dalszy, zakładając być może, że moje dzieci poradzą sobie same z nim. Jedno z dzieci ukończyło właśnie szkołę podstawową, drugie jest w połowie technikum i w ich przypadku przynajmniej ten problem został, zaczął w ostatnich latach narastać, ostatnich dwóch latach, ostatnich miesiącach i coraz bardziej domagał się mojej uwagi. Myślę, że mam dobry kontakt z własnymi dziećmi, dużo rozmawiamy, więc myślę, że to też był taki czynnik, który pozwolił mi zwrócić uwagę na tę sprawę. O co chodzi? Chodzi mianowicie o to, że zauważyłam, że moje dzieci za każdym razem, prawie za każdym razem, gdy wracają ze szkoły, są totalnie wykończone, są przemęczone, tak jakby zupełnie wyszła z nich energia. I druga rzecz, kompletnie nie mają czasu, czy może, może przesadzam, może nie kompletnie, ale drastycznie brakuje im czasu na życie pozaszkolne. I to życie pozaszkolne to jest bardzo szeroka sfera yy, i powinna być bardzo szeroka sfera w życiu każdego dziecka, czy to młodszego, czy starszego. I w tę sferę również wchodzi edukacja pozaszkolna i nie mam tutaj na myśli jakichś dodatkowych zajęć edukacyjnych, bo to by było już tylko dołożenie kolejnego problemu, czy powiększenie problemu, o którym mówię, ale mówię o takiej naturalnej edukacji związanej z tym, że mamy trochę luzu, możemy się rozejrzeć koło siebie i coś zrobić na przykład w swoim otoczeniu. Chodzi mi też o takie proste rzeczy jak zadbanie o, o, o przestrzeń wokół siebie, o nabycie pewnych praktycznych, życiowych umiejętności, chociażby nauczenia się robienia posiłku takich porządnych od podstaw, a nie odgrzewania tylko w mikrofalówce. My wprawdzie nie używamy mikrofalówki, ale mam tutaj na myśli wszystkie dzieci i wiem, że w wielu, wielu domach mikrofalówek się używa. Brakuje też w tej sferze życia pozaszkolnego i, i tutaj tej jakby takim zahaczeniu o taką szeroko rozumianą, naturalną edukację, czasu na swobodne, spontaniczne rozmowy. A przecież to jest chyba podstawa, to jest też bardzo ważna sprawa, żeby między nami a dziećmi zachowała się właściwa, głęboka więź i abyśmy też mogli te dzieci wspomóc wtedy, kiedy trzeba. Więc przy takim systemie edukacji, który obecnie mamy, brakuje na to czasu. Co ja w związku z tym zrobiłam? Oczywiście takie pierwsze kroki, ja bym powiedziała doraźne, takie powiedzmy prowizoryczne, może nawet nie prowizoryczne, ważne kroki, ale które nie załatwią zupełnie sprawy. Te pierwsze kroki to jest przede wszystkim rozmowa z dziećmi i uświadomienie im, że coś jest nie tak w ich otoczeniu, jeżeli my to dostrzegamy, jeżeli widzimy, tak? Bo dzieci nie mają jakiegoś konkretnego punktu odniesienia. Jeżeli dorośli, z którymi przebywają, z którymi są blisko emocjonalnie związani, których lubią, to mogą być zarówno rodzice, jak i dziadkowie, czy, czy po prostu ulubieni nauczyciele. Jeżeli dorośli nie zwracają uwagi na jakiś problem i zachowują się tak, jakby było wszystko w porządku, to dzieci nawet nie zdawają, nie zdają sobie sprawy, że można by było spróbować coś zmienić. Więc te rozmowy są bardzo ważne i sama świadomość, jeżeli powiemy dziecku, dziecko, to nie jest dobrze, że tak długo siedzisz w szkole, o wiele lepiej by ci posłużył taki system edukacji, w którym miałbyś, miałabyś o wiele więcej czasu dla siebie, czasu na wypoczynek, na własne zainteresowania, właśnie też na taką a, naukę zwykłego życia. I ja się z tym systemem nie zgadzam. I to jest już bardzo ważne, bo to trochę dziecko już dystansuje do problemu. Drugi taki zabieg, i to już bardziej bym właśnie nazwała prowizorką, bo nie uważam, że moralnie czy w jakiś taki sposób docelowy jest to rozwiązanie. Możemy tutaj zadziałać, skorzystać z naszych praw rodziców i po prostu czasami dzieci, nasze dziecko zwolnić z lekcji. Oczywiście trzeba to robić w sposób mądry, tak aby to dziecko nie popadło w jakieś kłopoty szkolne. No ale okazuje się, że można tak najlepiej robić to we współpracy z dzieckiem i zwalniać je wtedy, kiedy ono samo wie, że to mu nie zaszkodzi, a bardzo pomoże taka chwila odpoczynku, oddechu. To może, mogą być zwolnienia z pojedynczych lekcji bądź nawet z całych dni po to, żeby dziecko nabrało oddechu. Z moich obserwacji wynika, bo ja coś takiego ostatnio zastosowałam u mojej córki, która była ósmoklasistką, więc miała bardzo duże napięcie w szkole w związku ze zbliżającymi się egzaminami i z, z czasem w ogóle nauki, że właśnie takie zwalnianie jej z lekcji, które ona uważała, że może opuścić, fantastycznie się przełożyło na jej kondycję, znacznie poprawiło jej kondycję psychofizyczną i również intelektualną. Bardzo dobrze poradziła sobie z zadaniami, które jej system wyznaczył, niezależnie od słuszności tych zadań, o tym teraz nie chcę rozmawiać. No, jednym słowem, bardzo dobrze zdała egzaminy, dostała się do tej szkoły, której chciała.
Natomiast to nie jest tak naprawdę docelowe rozwiązanie, dlatego że wiąże się z takim negowaniem szkoły, z um, brakiem należytego szacunku dla nauki ed- i edukacji. Z tym, że aby nauka i edukacja miały taki szacunek, one muszą sobie, ten system musi sobie na to zasłużyć, musi coś wnosić, musi y, interesować y, y, tą swoją propozycją, zainteresować dzieci, sprawić, że będą po prostu chciały się uczyć. I wtedy automatycznie dzieci i rodzice nabiorą do niego szacunku. Natomiast takie unikanie właśnie szkoły, musisz sobie od tego odpocząć, bo to nie jest do końca dla ciebie dobre. No niestety, jest to, uważam, mniejsze zło i dlatego ja z tego skorzystałam jako rodzic mojego prawa do decydowania o tym, czy dziecko jest w stanie w dobrej kondycji na tyle, żeby przyjść w danym dniu do szkoły, czy nie. Natomiast jakby docelowo, tak jak mówię, szkoła powinna kojarzyć się z czymś szlachetnym, dobrym, miłym, przyjemnym. I taki krok kolejny, który podjęłam i myślę, że to już jest najbardziej właściwy krok, chociaż najtrudniejszy i jakby na dzień dzisiejszy dający najmniejszą szansę na zdziałanie czegoś tu i teraz, ale niezmiernie ważny krok, którym mam nadzieję, że Państwo mnie wesprą, bo właśnie dlatego dzisiaj robię to nagranie, bo chciałabym, aby mnie wsparła jak najliczniejsza grupa rodziców i nauczycieli, jak również dyrektorów szkół. I tym krokiem jest napisanie petycji do Ministerstwa Nauki i Edukacji. Ja taką petycję napisałam i w tej petycji wyjaśniłam problem, o którym mówię. Petycję tę również zaadresowałam do pana premiera i pana prezydenta, bo to są bardzo ważne osoby w naszym państwie i absolutnie powinny wiedzieć o tym problemie. I za chwilę Państwu przeczytam treść tej petycji, a zanim przejdę do treści petycji, przeczytam też Państwu mój taki krótki list do rodziców i nauczycieli, innych opiekunów, wprowadzający do tej petycji. I mam nadzieję, że tutaj już zwrócą Państwo uwagę na szczegóły. Te dwa teksty bardziej szczegółowo wyjaśnią Państwu problem i sprawią, że Państwo też się nad nim pochylą. No i że jakoś się zmobilizujemy razem, zaczniemy działać razem, bo jeżeli zbiorę dużą liczbę podpisów, boję się mówić jaką, nie zakładam sobie celu, ale naprawdę taką znaczącą, myślę, że władze zwrócą uwagę na ten problem. Nie oczekuję, że zrobią to w przeciągu miesiąca, ale że będzie to jakiś bodziec do działania dla nich. I druga rzecz, taka petycja ma też taką wartość, że dociera do szerokiego kręgu rodziców i nauczycieli i ich uświadamia. I jeżeli rośnie taka świadomość w społeczeństwie, to prędzej czy później coś się zmieni. I jeżeli nie pomożemy tu i teraz naszym dzieciom, to proszę pamiętać, że kiedyś będziemy mieli wnuki. I ktoś musi wreszcie zacząć jakiś proces zmian, bo mm, o tym, że system edukacji należy zmienić, mówi się od lat, natomiast nic konkretnego się nie dzieje. Tak przynajmniej wynika z moich obserwacji. A teraz Państwu przeczytam ten list wstępny. Drodzy rodzice, opiekunowie, nauczyciele, wychowawcy, dyrektorzy szkół. Poniżej przedstawiam Państwu petycję, jaką wystosowałam do polskich władz w sprawie, która może być przez Państwa niedostrzegana w codziennym zabieganiu, a która poważnie wpływa na życie naszych dzieci. Otóż jako rodzic, dzisiaj już nastolatków, coraz bardziej niepokoję się rosnącym z roku na rok obciążeniem dzieci, jakim jest ilość czasu spędzonego przez nie w szkole. Widzę, jak bardzo zmęczone wracają do domu i jak z utęsknieniem wyczekują wolnych dni. Mam wrażenie, że już na starcie swego życia coś im umyka. Porównuję czas ferii i wakacji do czasu roku szkolnego i zauważam kolosalną różnicę w ich funkcjonowaniu na korzyść dni wolnych od szkoły. Gdy nastaje czas na nic nie robienie, powoli powraca radość życia, inicjatywa, szeroko rozumiana twórczość, zaangażowanie w sprawy dnia codziennego. Rozwijają się zainteresowania, pojawiają się pomysły, przygasają konflikty i napięcia, nastolatki zaczynają współpracować z rodzicami, biorą się nawet za gotowanie. Poprawia się przy tym kondycja zdrowotna, samopoczucie fizyczne i psychiczne. Oczywiście wypowiadam się z własnego, subiektywnego punktu widzenia, ale myślę, że mogą mieć Państwo podobne spostrzeżenia. Proszę się nimi koniecznie podzielić. Szczegółowo moje spostrzeżenia i obawy przedstawiam w tekście petycji. Jeśli się z nią Państwo zgadzają, będę wdzięczna za jej poparcie przez złożenie podpisu i udostępnienie dalej jak najszerszemu gronu odbiorców. I ja ten link do petycji podam pod tym filmem, pod tym, pod tą audycją tutaj na kanale YouTube, więc bardzo proszę, żeby Państwo z tego linku skorzystali i również rozesłali ten link swoim znajomym, swojej rodzinie, jeśli oczywiście tylko Państwo zgodzą się ze mną, że taką petycję warto podpisać. I teraz przejdę do treści samej petycji. Minister Edukacji i Nauki Przemysław Czarnek, premier Rzeczypospolitej Polskiej Mateusz Morawiecki, prezydent Rzeczypospolitej Polskiej Andrzej Duda.
Tytuł tej petycji. Petycja w sprawie zmniejszenia liczby godzin obowiązkowych zajęć edukacyjnych w szkołach podstawowych i średnich. Szanowny Panie Ministrze, Szanowny Panie Premierze, Szanowny Panie Prezydencie. My, rodzice, nauczyciele i inni opiekunowie dzieci i młodzieży, działając w interesie uczniów polskich szkół podstawowych i średnich, na podstawie artykułu sześćdziesiątego trzeciego Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej, w związku z artykułem drugim ustępem pierwszym ustawy z dnia jedenastego lipca dwa tysiące czternastego roku o petycjach, składamy niniejszą petycję z wnioskiem o podjęcie niezbędnych działań zmierzających do zmiany przepisów prawa regulującego liczbę godzin obowiązkowych zajęć edukacyjnych w szkołach podstawowych i średnich, w szczególności o skrócenie codziennego czasu spędzanego przez polskich uczniów w szkole w ramach nauki obowiązkowej. Obecnie w Polsce uczniowie klas siódmych i ósmych szkoły podstawowej oraz uczniowie liceów ogólnokształcących i techników zmuszeni są uczestniczyć w zajęciach szkolnych codziennie przez około siedem osiem godzin zegarowych, łącznie z przerwami, to jest od rana do godziny piętnastej szesnastej lub z przesunięciem zajęć do pory wieczornej w przypadku lekcji na zmianę popołudniową. Dodatkowo godziny te są wydłużone czasem potrzebnym na dotarcie do szkoły i powrót do domu. W przypadku uczniów mieszkających poza miastem podróż zabiera im nawet dwie godziny w ciągu dnia. Dzieci i młodzież są więc zaangażowane w wysiłek taki sam jak ludzie dorośli, pomimo że ich praca nie kończy się na zajęciach w szkole. Dodatkowo są zobowiązani do odrabiania lekcji i nauki w domu. W rezultacie bardziej wrażliwe na wymagania systemu nastolatki przesiadują nad nauką do godzin późnowieczornych, a nawet nocnych, a ich życie sprowadza się do dwóch dominujących w ciągu doby czynności – nauki i snu, często skróconego przez nadmiar obowiązków szkolnych. Okazuje się więc, że dzieci pracują więcej niż ich rodzice. Pracują, bo w polskim systemie edukacji nauka nie jest zabawą czy przyjemnością zdobywania wiedzy. Uczniowie motywowani są metodą ocen i egzaminów, a nie zainteresowaniem jej przedmiotem. A przecież według przyjętej przez państwo polskie Konwencji o prawach dziecka każde dziecko ma prawo do wypoczynku i czasu wolnego. Konsekwencje takiego stanu rzeczy są drastyczne pod wieloma względami. Przede wszystkim współczesne polskie dzieci i młodzież są chronicznie przemęczone i podupadają na zdrowiu. Uczniowie codziennie zmuszani są do siedzącego trybu życia, a zwiększenie liczby godzin wychowania fizycznego wcale nie rozwiązuje tego problemu. Nie mają zapewnionego regularnego, codziennego i odpowiednio długiego dostępu do świeżego powietrza, a także do naturalnego światła słonecznego poza pomieszczeniami zamkniętymi w środku dnia, Pomimo że takie światło jest jednym z głównych czynników regulacji cyklu dobowego, układu hormonalnego i ogólnego dobrostanu organizmu człowieka. W życiu nastolatków siłą rzeczy zanikają obowiązki i zajęcia wymagające wysiłku fizycznego na otwartym powietrzu, z którymi człowiek od wieków miał do czynienia, takie jak praca w ogrodzie, łowienie ryb czy opieka nad zwierzętami. Polskie dzieci i młodzież coraz bardziej zapadają na rozmaite choroby chroniczne, zaburzenia neurologiczne, emocjonalne i psychiczne. W ich pokoleniu zwiększa się skala poczucia bezradności, zaburzeń lękowych, agresji, apatii, depresji i samobójstw. Obecnie obowiązujący system edukacji w Polsce, w którym uczniowie są przeciążeni liczbą godzin spędzanych w szkole, negatywnie rzutuje również na szeroko rozumiany rozwój młodego człowieka. Ma on małą szansę na swobodny rozwój w obszarach życia innych niż nauka szkolna. Brakuje mu czasu na zwykłe obowiązki domowe, typu posprzątanie własnego pokoju, wywieszenie prania czy pomoc w opiece nad młodszym rodzeństwem. Brakuje mu czasu na rozwijanie rozmaitych umiejętności nieprzewidzianych lub bardzo ograniczonych w obecnie obowiązującym systemie edukacji, takich jak fotografowanie, szycie, tworzenie mebli, hodowla roślin, gotowanie i temu podobnych. Brakuje mu też czasu na to, aby w pełni rozpoznawać własne naturalne predyspozycje, talenty, zainteresowania, pasje i aby dokonać wyboru zawodu, w którym będzie się najlepiej sprawdzał i czuł. A przecież to właśnie właściwy wybór zawodu jest decydujący dla, dla dobrostanu i dobrobytu człowieka, a także dla całego społeczeństwa, w którym żyje. Dobrze zdany egzamin ósmoklasisty czy matura mają tutaj drugorzędne znaczenie. Według wyżej wspomnianej Konwencji o prawach dziecka nauka dziecka powinna być ukierunkowana na, i tutaj cytuję, rozwijanie w jak najpełniejszym zakresie osobowości, talentów oraz zdolności umysłowych i fizycznych dziecka. Ten postulat konwencji został zapomniany w polskim systemie edukacji. Ponadto przeciążony system edukacyjny nie sprzyja nawiązywaniu głębszych więzi z rówieśnikami i rozwojowi kompetencji społecznych. Na to również potrzebny jest swobodny czas w szkole i w domu. Kompetencje społeczne, umiejętność bardzo współcześnie zaniedbana, są podstawą powodzenia człowieka w każdej sferze życia, osobistej, zawodowej czy politycznej. Przeładowany program nauczania, głównie teoretycznego, i wynikająca z niego nadmierna ilość godzin spędzanych przez uczniów w szkołach oznacza spadek jakości ich wiedzy i umiejętności, gdyż jak w wielu innych dziedzinach życia zwiększenie ilości wiąże się ze spadkiem jakości. Jest to zasada uniwersalna.
Chłonność i zdolność koncentracji ludzkiego umysłu są ograniczone. Optymalny efekt jego pracy osiąga się przy odpowiednim ograniczeniu czasu nauki i ilości materiału. Dodatkowym czynnikiem regulującym ten efekt jest przedmiot nauczania. Nauczanie nudnych i nieprzydatnych w praktycznym życiu rzeczy blokuje procesy poznawcze, a więc jest marnotrawieniem czasu, wysiłku i pieniędzy, w tym środków publicznych. Warto więc zaangażować neurobiologów w tworzenie lepszego, bardziej wydajnego i satysfakcjonującego systemu nauczania polskich dzieci i młodzieży. Problem przez nas poruszony wymaga dużych zmian, jednak domagamy się, aby pan minister edukacji i nauki, pan premier i pan prezydent pochylili się nad nim niezwłocznie. Każde odroczenie jego rozwiązania będzie miało bardzo negatywny wpływ na najmłodsze pokolenie, a także na całe społeczeństwo. Duże przemiany zawsze zaczynają się od pierwszych, czasami małych kroków. Wzywamy panów do pilnego podjęcia tych kroków w trosce o nasze wspólne dobro, przyszłość dzieci i dorosłych. I to jest koniec petycji. Jeszcze raz Państwa odsyłam do linku, który umieszczę pod tą audycją. Tam można sobie wejść, złożyć podpis anonimowo bądź podać swoje imię, nazwisko i można również ten link udostępnić innym osobom. Jeśli chodzi o treść petycji, tutaj zapraszam do dyskusji pod, pod tą audycją w komentarzach. Od razu też chcę uprzedzić, że spodziewam się takich argumentów, głosów, że problem jest bardziej złożony, bo kwestia polskiego systemu edukacji i problem z polskim systemem edukacji nie sprowadza się tylko do liczby godzin. Ja tutaj też próbowałam zasygnalizować, że to jest też kwestia przedmiotu nauczania i, i treści, jakich się naucza. Natomiast jest też szereg innych czynników, na które trzeba by było zwrócić uwagę. Ja ich jednak celowo nie włączałam w tą petycję z tego względu, aby skupić się na jednej rzeczy i aby otrzymać od ministerstwa w miarę klarowną odpowiedź i odpowiedź na najważniejsze pytanie, na, aby ministerstwo pochyliło się nad tym jednym problemem i aby odpowiedź z ministerstwa nie rozpraszała się na innych pobocznych wątkach. Mam troszeczkę już doświadczenia w pisaniu pism do władz i w pisaniu petycji, dlatego wiem, że właśnie w przypadku tak, pisania takiego tekstu, takiego działania warto się skupić niejako na jednym wątku. Ale oczywiście w komentarzach możemy porozmawiać sobie o, o rzeczach pobocznych. Planuję też napisanie artykułu na ten temat, gdy artykuł będzie gotowy, bo ktoś poprosił mnie o napisanie takiego artykułu w związku z tą petycją. Tam myślę, że też rozwinę inne kwestie związane z systemem, polskim systemem edukacji, No i w ogóle z, z wychowaniem dzieci, jakie występują zagrożenia w ich otoczeniu, bo to wszystko składa się na końcowy efekt, także jeżeli coś się złego dzieje z naszymi dziećmi, to najczęściej jest to wynik wielu różnych czynników. Odsyłam też Państwa do mojej książki Zdrowe Dzieci. Ja tam w, w rozdziale dotyczącym sfery psychicznej również dosyć szeroko omawiam kwestię polskiego systemu edukacji i jego mankamentów. Na dzisiaj to tyle. Dziękuję bardzo za uwagę i jeszcze raz bardzo proszę o zaangażowanie się w sprawę i poparcie tej sprawy. Do usłyszenia.